Witajcie kochani, witam Was serdecznie w kolejnej recenzji i dzisiaj także unboxingu. Dzisiaj mamy, zobaczcie, takie słodkie maleństwa. E, dobrze, może najpierw sobie otwórzmy. Z folii będzie nam łatwiej e, zauważyć szczegóły bez tej foliowej pokrywy. Tak. Mhm. Karty Hanson Roberts e, Tarot. Ilustracje Mary Hanson, Hanson Roberts. Tak, tak wyglądają. Mhm. U S Game Systems jest y, twórcą, wydawcą, wydawcą, nie twórcą, tylko wydawcą. Tak. Mhm. Tutaj piszę, może nam przetłumaczę, że jak ponowna interpretacja kart Ridera Waite'a dzięki właśnie Mary Hanson Roberts z takim klasycznym, e, wróżkowym jakby tutaj podejściem, czyli takie delikatne jakieś takie obrazy, mie-, takie bardziej miękkie powiedziałabym w odbiorze, także zmiękczone. No zaraz zobaczycie kochani sami, one są naprawdę bardzo lekkie, przyjemne pod względem obrazu. E, tak. No i tu jest kilka języków, więc dla, dla pewnych osób tutaj, które znają inne języki jeszcze niż polski czy angielski, na pewno jest to jakimś tam plusem. Dla niektórych może to być nawet duży plus. Pudełeczko kartonowe, malutkie, jak widzicie sami. Już tu otwórzmy. Bardzo długo te karty za mną chodziły. Bardzo długo je znam. Ale dopiero teraz, widzicie, wytuptały, że tak powiem, do mnie drogę. O, tu jest ten taki języczek, który pomaga otworzyć. To sobie skorzystajmy. Dobrze. Karty malutkie, takie właśnie podręczne. Zobaczcie, bardzo ładne tyły. Zobaczmy sobie, co tu w tym bukleciku. E, tu jest druga edycja, zobaczcie. Mm. No dobrze, szukałam roku, ale okej, dobra, zostawię rok, kto będzie chciał, to sobie tam, e, prawda, dotrze do tego. Hanson Roberts Tarot by Stuart R. Kaplan. I tutaj mamy, kochani, mm, patrzę, wielkie arkana, chyba klasycznie są nazwane, siła ósemka, sprawiedliwość jedenastka, dwadzieścia dwie wielka arkana, czyli takie wprowadzenie. Mm.
Mhm. Tu mamy na temat artys-, artystki. E, artystki Mary Hanson, tak. Tak, artystki. Dobrze. No i później mamy to wyjaśnienie, takie połączenie z karty z opisem. War-, wartość numeryczna, nazwa i tutaj e, głupiec, że a young man, czyli młody człowiek, tak bym to przetłumaczyła. Opisane tutaj jest troszeczkę, prawda? Tak, i tutaj mamy takie jakieś hasła, prawda? Dotyczące każdej karty. Ustawienie proste, ustawienie odwrócone, no i tyle mamy, czyli takie, takie tam jakieś podstawowe informacje, kochani. E, tak. No i tak to wygląda przez wielkie arkana, potem mamy małe. Mhm. I tu jest e, troszeczkę mniej, też jest jakieś takie, są tutaj mm, opis króciutki i później e, ustawienie proste i odwrócone. Tak. I tak to wygląda przez e, całość. No dobrze, zobaczmy sobie same, same karty. <clears throat> Tyły są takie słodziaszne, powiedziałabym. Może nam zmierzę, bo żebyśmy się mogli przekonać, słuchajcie, jaka to jest wielkość, żeby każdy wiedział, co to za wielkość. sześć, no tak sześć centymetrów i jeden milimetr dosłownie. I w drugą stronę mamy dziesięć centymetrów, czyli sześć na dziesięć. Takie maleństwa, zobaczcie. Mhm. To all believers, czyli dla wszystkich wierzących w ten typ, w tą tradycję, prawda, w tarota, we wróżki pewnie, bo one się tutaj nam gdzieś przejawiają. Dobrze, zobaczmy dalej. Karta taka tytułowa na wstępie. Dobrze, no i zobaczcie, mamy już głupca. O, może, może troszeczkę przybliżę, żebyście mogli lepiej widzieć, bo one są takie maleńkie, ale słodkie, prawda? Jeżeli ktoś ma małe ręce, to to zdecydowanie jest odpowiedź, yy, prawda, jak ktoś szuka tarota dla siebie. Tutaj jest nazwa po angielsku, wartość numeryczna i tutaj są te cztery języki, prawda, przybliżę Wam. A jeżeli ktoś zna któryś z nich, to e, tak, to tutaj masz też na tych kartach napisane. Są rameczki, jak widzicie, malutkie, poręczne, kieszonkowe. Tak, mamy głupca, mamy maga. Jak widzicie, te prace plastyczne są e, takie specyficzne. Mhm. Mamy arcykapłankę.
Mamy cesarzową. Bardzo ciepłe są te karty, bardzo przyjazne, powiedziałabym. Arcykapłan. Mamy karty kochankowie. Mhm. Rydwan. Bardzo jestem ciekawa waszej opinii. Czy znacie te karty, czy może macie, może korzystacie. Powiedziałabym, że to jest fajna alternatywa dla osób, które nie lubią typowego Ridera Waite'a. Mhm. Ale gdzieś tam jest to połączenie, prawda? Natomiast takie, takie zmiękczenie, takie delikatna energia tutaj bardziej obrazy niby na bazie Ridera Waite'a, ale jak widzicie sami są takie delikatniejsze, zmiękczone troszkę, prawda? Taka ciepła energia tutaj z nich bije. Powiem Wam, że zdecydowanie, o, może, no może nie z tej karty, słuchajcie. <laughs> hmm. Ale muszę przyznać, że bardzo przyjemne są te karty i na pewno będę z nich korzystać. Mhm. Materiał, z jakiego są zrobione, też mi się podoba, bo nie są ani za śliskie, ani zbyt matowe. Zastanawiam się tylko, jak tutaj względem moich rąk, bo mam dosyć duże dłonie, one są takie malutkie. Lubię duże karty, ale muszę spróbować, po prostu muszę się przekonać. Są troszeczkę większe od tych mini. Powinny dobrze pracować. Jeżeli ktoś z Was je ma, to daj znać proszę, jak Ci się z nimi pracuje. Mhm. Dobra, i mamy teraz miecze i tu widzę, że mamy od króla. O, coś nam minerałek się przedstawia, pokazuje. Tak, mamy króla mieczy i królową. Fajne, powiem Wam, że mi się podobają. Ciekawa jestem Waszej opinii. Mamy rycerza. <clears throat> Jak takie obrazy, prawda? Starego świata, że tak powiem. Mamy dziesięć mieczy. Dziewięć.
Osiem, siedem mieczy. Powiem Wam, że mi się podobają. Warto, w moim postrzeganiu warto w nie zainwestować, jeżeli się chce mieć taką talię małą, która wszędzie się zmieści. Jak się gdzieś jedzie, czy idzie na przykład. Energię też mają sympatyczną. Nie mają tu jakichś takich tych obrazów przerażających, no może, może po tą, poza tą kartą diabła, bo faktycznie była taka dosyć, hmm, tak. Mhm, bardzo ładny as mieczy. Tak, zdecydowanie, słuchajcie, mm, podobają mi się. Mamy teraz rods, czyli tak jak buławy. Mhm. Dobrze. Rycerz. Mhm. No, nie powiem, żeby to były karty dla początkujących, bo nie ma tu aż tak dużo widoczne na poszczególnych obrazkach. Natomiast dla osób, które już pracują, a chcą mieć taką talię właśnie mniejszą, no to myślę, że to jest fajne rozwiązanie, fajne, fajna propozycja, że tak powiem. Mhm. No i też jeżeli ktoś na przykład uczy się języka, uczy się tarota, uczy się języka, pracuje z tarotem, uczy się języka jakiegoś z tych czterech tutaj, to też jest fajne, prawda, że, mm, że tu się pojawia nam to w tylu językach, ale jest to jednocześnie takie malutkie, wcale się gdzieś tutaj nam nie narzuca specjalnie, nie przeszkadza jakoś tutaj, prawda, w odbiorze samej karty, bo ładnie to jest zrobione tu na dole. Tak. Podobają mi się, naprawdę, kochani, mam bardzo pozytywne odczucia, ta energia od nich i w ogóle te pastelowe barwy takie troszkę jakby są przytarte, też jest to fajne. Jeżeli ktoś nie lubi jakichś krzykliwych kolorów, takich bardzo, wiecie, bijących po oczach, to tutaj zdecydowanie mm, te karty się sprawdzają fajnie. Kielichy, weszliśmy już w dwór kielichów i też się nazywają klasycznie cups. Mhm. Się zastanawiam, gdzie tutaj te jakby wróżki, prawda? Bo tam było obiecane, że się pojawiają wróżki, ale może tutaj chodzić po prostu o, o to z-, zmiękczenie, jakby taka energia jest bardziej delikatna tutaj w tym tarocie. Może, może to tutaj autorka miała, autorka czy autor, autorka? E, oj, nazwijmy autor tak ogólnie, prawda? Tak. <laughs> Dobrze. Bardzo sympatyczne. Dosłownie tak bym je nazwała. Karty sympatyczne. Przyjazne, sympatyczne, miłe. No, poza tą kartą diabła, tak jak mówię, no ona, widzieliście sami, troszkę była taka jednak, ale cała reszta bardzo przyjemna. Bardzo mi się podobają te prace plastyczne tutaj. Yy, tak. Podobają mi się. Ciekawa jestem, yy, jaka jest wasza opinia, kochani. Śmiało piszcie swoje opinie na temat tych kart w opisie, w, w komentarzu. Mhm. Bardzo, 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 bardzo sympatyczne karty. Szósteczka pentakli, teraz mamy piąteczkę pentakli. Tak, widać tą bazę zdecydowanie tutaj Ridera Waite'a, ale też widać właśnie taką bajkową. O, zobaczcie, tu po tych budkach, prawda? Tak, gdzieś taką bajkowość tutaj czuć. Także cieszę się fajnie. No bo jest to coś innego, prawda? Troszkę inaczej. O, jaki piękny as pentakli. No super. E, tak, powiem Wam, bardzo fajna propozycja mm, dla osób z małymi dłońmi na przykład, prawda? Albo dla osób, które chcą mm, takie właśnie niewielkie karty dla siebie do pracy. E, gdzieś, żeby można zabrać na przykład. Tak, także ja czuję, że fajne. Dobrze, czyli tak, e, zmierzyliśmy sobie, oceńmy. Jakość a trwałość. To jest taki kartonik, powiedziałabym, troszkę grubszy. Więc tak porównując, to, to typowo, tak jak właśnie U S Game Systems tego rodzaju karty siedem na dwanaście, jak zazwyczaj mają, prawda, różne wydania, to wydawnictwo to, kochani, to jest to, jest to samo. To jest klasyczne wydanie, powiedziałabym, U S Game Systems, ani za grube, ani za cienkie. One się dosyć dobrze trzymają i dosyć dobrze tasują. E, nie są za twarde, za miękkie, także dużo osób bardzo jest zadowolonych z tych wydań. Także powiedziałabym tutaj, słuchajcie, dziesięć. E, jeżeli chodzi o twardość, gdybyśmy chcieli twardość porównywać, no to to będzie gdzieś siedem, e, około siedmiu, coś takiego. Wracają, są bardzo takie, e, no, wracają do swojej formy.
E, natomiast, co chciałam jeszcze tutaj powiedzieć, kochani, no na pewno się będą troszkę brudzić, bo mm, nie mają aż takiej laminacji, także trzeba zwrócić na to uwagę. Mhm. Natomiast ta kwestia właśnie pracy plastyczne, odczucie, energia tych kart, bardzo pozytywnie to odczuwam. Mm, bardzo mi się te rameczki tutaj podobają. Tak, żebym dała dziewięć, wiecie? Tutaj jakby moja ocena, estetyka, energia, która z nich bije. Nie dam dziesięć, bo, bo są takie, które bardziej mam ukochane, ale tu dam dziewięć, bo bardzo doceniam i bardzo fajną energię poczułam tutaj od nich. Także polecam, mogę polecić śmiało. Powinny się dobrze trzymać, trzeba jedynie uważać, żeby ich nie pobrudzić, bo tak jak mówię, mają mało tej laminacji, ale to też może być plusem dla wielu osób. Podsumowując, bardzo fajna pozycja. Cena jest też zachęcająca, więc dla wielu osób może być to rozwiązanie niskobudżetowe, powiedziałabym. Dla osób początkujących może nie do końca, no bo tak jak widzieliście, one są przybliżone, widać bardzo twarze, natomiast nie widać do końca może całej sytuacji, która tam się dzieje, prawda? E, tak, ale znowu, summa summarum, fantastyczna pozycja w moim postrzeganiu, także polecam z serduszka, kto by miał ochotę sprawdzić, w jakiej są cenie, czy gdzie można kupić, jeżeli w tych naszych sklepach, z którymi współpracujemy, są gdzieś, gdzieś znajdziemy, to Natalia na pewno wstawi linka poniżej, także szukajcie. Utulam mocno, kochani, dajcie znać, co myślicie o tych kartach i jak zawsze do usłyszenia w kolejnych materiałach. Pa, pa!